No, siemaneczko widzowie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy moją wielką wiedzę na temat Pet Simulator X. Y, Ogólnie samo quiz jakby, będzie dzisiaj robił quiz ogólnie. Widziałem u Freliego, do którego ogólnie możecie sobie wpaść, będzie jak ktoś będzie link w opisie lub po prostu wiecie, oznaczony będzie w opisie i możecie sobie kliknąć na jego nick i was sobie przekieruję do niego, bo wiecie, też nie chcę, że kradnę, więc jak ktoś po prostu mówi, że no kradnę w sumie, dobra, kradnę od Freliego, jak coś, cały, cały quiz i cały pomysł na odcinek, więc sobie możecie do niego wpaść, jak coś macie tam linka w opisie. No ale dobra, słuchajcie, zanim przejdziemy do odcinka, słuchajcie, pamiętajcie o zostawieniu oczywiście standardowo łapeczki w górę, subika na kanale dzwoneczka, a także napiszcie jakiś fajny komentarz, a macie szansę wygrać pety, y, osoby z poprzedniego odcinka, które wygrały pety, tu oczywiście pojawią się wam gdzieś tutaj na ekranie, tutaj gdzieś macie, nie wiem, gdzieś tutaj są, wiecie o co chodzi, tutaj gdzieś są te osoby zawsze, wiecie, standardowo. Y, no i w sumie jeszcze standardowo wam przypomnę, że słuchajcie, odcinki pojawiają się na kanale codziennie o godzinie piętnastej, więc podajcie sobie, słuchajcie, zawsze po szkółce, na odcineczek, wiecie, po godzinie piętnastej, jeżeli wrócicie, zawsze będzie na was odcinek czekał, więc słuchajcie, no wpadajcie. No, ale słuchajcie, już nie gadam i idę się właśnie zbłaźnić na tym teście, więc słuchajcie, lecimy. Dobra, no więc e, mamy quizik, słuchajcie, mamy quizik jakiś taki e, podobno ciężki, w sensie jest napisane, że na, na początek łatwe i który nawet nie jest ten, no też pytanie, więc dobra, słuchajcie, zrobił to ogólnie tego quiza Dawid zero dziewięć osiem zero osiem dziewięć, no i zobaczymy, słuchajcie, co Dawid przygotował. Ja myślę, że będę ogólnie się osobę w to będę i po prostu wyzwiecie mnie jakiegoś klauna. Nie zdziwię się, wiecie, bo ja serio jestem klaunem, zwłaszcza z wiedzy o pecie, bo to jest tragedia. Jeżeli jakiś youtuber kiedyś zrobi, nie wiem, test wiedzy o Pet Simulator X e, i będę ja tam brał udział, to się wam zbłaźnię. Chyba że ja taki zrobię i ja będę właśnie tym, który zadaje te pytania, zobaczymy. Więc zaraz, słuchajcie, lecimy z pierwszym pytankiem, ogólnie na początek, na początek łatwe. Który z poniższych petów nie jest początkowy? Ym, I dobra, słuchajcie, mamy doga, mamy kata, mamy white bunny, bunny i ducky i żaden z powyższych. Y, ogólnie coś mi tutaj nie pasuje, w sensie, bo mi się wydawało zawsze, że na początku jak graliśmy, mieliśmy do wybrania doga, kata i królika, wiecie, bunny po prostu. I ogólnie White Bunny mi siada tutaj, ale na pewno, słuchajcie, jestem przekonany, jestem praktycznie, w sensie serio pewien jestem praktycznie, że jest to po prostu Ducky, bo no Ducky, Ducky jest gdzieś później w jakimś tam trzecim, czwartym jajku jest dopiero kaczucha i jakby kaczucha to wiecie, no to game, klikam Ducky, o, gituwa. Ale też sobie widzę, wspomnę, że jak już ukradłem jakby filmik, jakby pomysł na quiz, kurde, od Freliego, to jak coś nie oglądałem tego filmiku u niego do końca, więc ja w sensie właśnie tak sobie pomyślałem, że ukradnę, więc nie będę oglądał do końca jego filmu, ale wy możecie u niego obejrzeć film do końca, zobaczyć jak mu na przykład poszło też, nie? Bo wiecie, mi pewnie pójdzie tragicznie, pewnie mu pójdzie gorzej, yy, znaczy mu pójdzie lepiej pewnie niż mi, o właśnie, to chciałem powiedzieć. Dobra, słuchajcie, ile jajek jest przydzielone na każdy świat Spawn World? O kurde, <laughs> o kurde wam powiem, ej, to... Czekajcie, ile jajek jest przydzielone na każdy świat Spawn World? Czyli na przykład mamy Forest i ile jajek jest przydzielone na Forest? Dobra, ogólnie... Ech, wydaje mi się, że dwa, bo w sensie aktualnie są zawsze dwa.
W sensie nie, bo ta, tam są dwa, na Spawnworldzie są dwa, aktualnie jest jedno na jeden świat, na przykład mamy na, dajmy na to na Steam, chociaż aktualnie na Steampunku, na Tech World jest inaczej, ale na Fantasy było tak, że jak mieliśmy, mieliśmy chyba jedno jajko na jeden świat, albo dwa? Chyba dwa są wszędzie, w sensie, wiecie, dwa zestawy jajek, że wdaliśmy na przykład jedno jajko i drugie jajko, tak, dwa, dwa strzelam, ej, dobra. Złote jajka się nie liczą jako osobne, to prawda, właśnie w sensie tak myślałem, że właśnie chodzi mu ogólnie o ten, bo tak ten zaznaczył, słuchajcie, cztery, ale zaznaczam dwa, bo w sumie stwierdziłem, że pewnie chodzi po prostu o takie zestawy jajek, widzicie, takie po prostu inne. Dobra, nieważne, w sumie już walić to. Ile H P ma ta skrzynka? Okej, i słuchajcie, to jest skrzynka z Volcano. E, i nie, na, mi się wydaje, że ma słuchajcie sto tysięcy, bo to jest taka basic liczba, to było takie pierwsza mocna skrzynka. Wątpię, że miałby jakąś nierówną liczbę, więc... A. No, no, no słuchajcie, no. E, najwidoczniej ma nierówną liczbę, jestem błaznem. dwieście tysięcy, naprawdę ma dwieście tysięcy za skrzynka? W sensie serio? Ja myślałem, że ona ma jakąś nierówną, właśnie równą liczbę, bo to była pierwsza taka większa skrzynka, czyli Volcano, nie? I to myślałem, że ma sto tysięcy, ale no dobra, najwidoczniej ma dwieście tysięcy, spoko, spoko. Nie wiedziałem tak szczerze. Dobra, ile siły ma ten pet? I to jest, słuchajcie, Phantom Wolf, jeżeli się nie mylę. I on jest z Fantasy. I nie pamiętam, z jakiego jajka jest i nie pamiętam, ile ma mocy, ale patrząc na to, jaki to jest pet, strzelam, że ma dwa i pół miliona. Ej, zgadłem. Nie, w sensie ogólnie pamiętałem też, że to jest etap, w którym ten pet miał dwa i pół miliona, jakoś tak kojarzyłem, wiecie? W sensie nawet nie tył strzału, tylko tak coś to była najbliższa odpowiedź, którą kojarzyłem, nie? A z jakiego on pochodzi, jajka? O kurde. Chociaż nie, czekajcie, to nie jest łatwe, bo tutaj mamy pokazane, więc słuchajcie, Hell Egg, no na pewno chyba nie. Enchanted Egg, no to nie, bo tutaj były te początkowe pety, to było pierwsze jajko i w pierwszym jajku nie było Phantom Wolfa, to na pewno. No w Hell Eggu tam był, yy, tam był ten drugi taki, ten, ten, ten Cerber, jakoś tak on się nazywał, ten taki trzygłowy tam był, więc to też nie. W Samurai Eggu tam był chyba Dragon, Samurai Dragon był najlepszy, więc to też nie to. Więc słuchajcie, no Hunted Egg mi chyba tylko zostaje, no i najwidoczniej ja nawet nie wiedziałem w ogóle, że jest, było takie jajko jak Hunted Egg w ogóle w poprzednich światach, więc spoko. <laughs> Ile elementów kosztuje teleport do shopu? Dobra, słuchajcie, do shopu ile może kosztować teleport? No dziesięć tysięcy wydaje się najbardziej prawdopodobne, nie? Ale ja nie, sorry, tak szczerze powiem, bo ja nie mam pojęcia, bo ja miałem teleport od razu od początku gierki. I patrząc tak logicznie, to dziesięć tysięcy jest pod puchą, mi się wydaje. Ale tak szczerze, pięćdziesiąt tysięcy jest za dużo. dwadzieścia pięć i trzydzieści to jest równo równa liczba, więc w sumie zostaje mi w sumie trzydzieści, ale może to jednak dziesięć, kurde, ale słuchajcie, walę w trzydzieści, nie mam pojęcia, ale walę w trzydzieści, bo mi się też dziesięć to jest podpucha taka typowa, jak właśnie na, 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 na tego chesta u góry tutaj, jak to, to jest na pewno podpucha znowu, więc dobra, słuchajcie, po prostu walimy sobie trzydzieści, dwadzieścia pięć, no nie, no to jednak była nierówna liczba, naprawdę. Ja, a przecież shop to jest pierwsza miejscówka, dobra, <laughs> nie wiem, lecimy słuchajcie dalej. Ile elementów kosztuje wielka brama przy jajkach? No to chodzi o Dominus, e, chyba bramę, chyba do minusów chodzi, chyba że chodzi jakoś idą i...
No sto tysięcy, no to musi być sto tysięcy, dobra, Jezu. Nie, bo bałem się, słuchajcie, że to nie sto tysięcy, naprawdę. Dobra, intuicja moja mnie nie myliła, więc zaraz, słuchajcie, ile kosztuje Candy Island? Dobra. Yy, więc to mi się wydaje, że w tym miejscu Fantasy Coiny. Yy, a nie, to słuchajcie, to jest tak, Fantasy Coiny i pierwsza wyspa to był Ancient Island. I potem mieliśmy Haunted Island chyba? Albo właśnie Candy, kurde, nie pamiętam, no słuchajcie, strzelę w dwa i pół miliona chyba. Bo to, to jest tak, mi się wydaje, że pie, milion kosztowała pierwsza wyspa. E, a tutaj dwa, nie wiem, dwa, trzy i pół miliona, kurde, ja byłem blisko, wiedziałem, że, że na pewno nie będzie jakaś równa liczba, tak szczerze, w sensie tak myślałem właśnie. Bo to była taka wyspa, którą się ogólnie skipnęło giga, bo jak gra-, się grało, to się farmiło tej dużej skrzynce na Haunted chyba wtedy. No Candy Island został tak totalnie, widzowie, olane i po prostu nikt tam, nikogo tam nigdy nie było. Ja w sensie, ja na przykład tam nigdy nie sfarmiłem ani jednego coina, nie? Tak po prostu, wiecie, jak w tej grałem. Może teraz sobie, nie wiem, poszedłem raz i widziałem coina, ale wiecie co chodzi, nie? Dobra, na ile wyceniany jest ten pet? O kurde, słuchajcie, Preston, na ile wyceniany jest Preston? Ale właśnie pytanie, bo to są dane z dwóch miesięcy temu, więc e, mi się wydaje, że słuchajcie, to będzie jakieś trzydzieści, dwadzieścia. Wyceniany jest na dwadzieścia milionów wartość spada każdego dnia? O kurde, co ty chłopie, ty, Da-, Dawid, to był Dawid? Słuchajcie, to był Dawid? Dawid? Czekajcie, Dawid? Dawid, Dawid, co ty gadasz? Ten pet jest aktualnie <laughs> giga drogi. Chyba że to nie jest Preston, ja się coś pomyliłem, ale to jest chyba Preston i on na dwadzieścia milionów, słuchajcie, za dwadzieścia milionów to byście aktualnie mogli kupić sobie w sumie nic, no, bez kitu, na, na, na najnowszej legendy Mythical byście kupili, więc chyba, chyba. Chociaż nie byście może kupili takiego Rainbowa zwyczajnego, no nie, nie Rainbowa może nie, no byście kupili. Dobra, ile maksymalnie można fuzować petów? No to koty, słuchajcie, giga proste, bo dwanaście, to, to jest standard, bo często fuzuje pety. Ile H P ma ta skrzynia? Dobra. Słuchajcie, jak tamta miała sto tysięcy, to, to jest Ancient, e, Ancient skrzynia, to ona ma jeden bilion. Dobra, słuchajcie, miałem rację, że to ma jeden bilion, tak myślałem. E, dobra, lecimy, słuchajcie, dalej, lecimy teraz jak burze, kurde, lecimy, słuchajcie, ciśniemy ten test, nie mogę wyjść na błazna, nie? Ile Rusów kosztuje boost triple coinów? O kurde, przecież tego nikt nie kupuje. Ale mi się wydaje, że to jest jakieś sto dwadzieścia dziewięć. A, to jest powyższych, no tak, no bo oczywiście, nie? Musiałbym to, nie, dobra, to z-, pytania na niestrzelanie typu właśnie odpowiedź żadne z powyższych jest bez sensu, naprawdę. Dobra, aż mogłem sobie strzelić w sto, ale tu jest sto, tak jakby, no to dobra, nieważne. Czy mam, masz ten Game Pass? O, no, no mam, a, fajne, fajne, fajne ten, fajne pytanie. To ile godzin można odebrać nagrodę za rangę? Okej, słuchajcie, można odebrać żadne z powyższych, bo to jest scam. Dawid, ty się pomyliłeś ostro, to od początku gry chyba jest to cztery godziny, chyba że może to było osiem godzin. Nie, aktualnie słuchajcie, jest to cztery godziny i mi nikt nie mówi, że jest więcej, więc to jest scam. Wiedziałem, że cztery godziny. Ile kosztuje to jajko? O kurde, Hunted Egg ile kosztuje? Nie wiem, ile może kosztować. Słuchajcie, Pet miał dwa i pół miliona, więc jeszcze tam w milion. No i trzy i pół miliona, dobra, <laughs> nie, nie wierzę. Ile kosztuje armata do Fantasy World?
Uuu, dobra, to będzie siedemset pięćdziesiąt. O, dwieście pięćdziesiąt. Trochę z tym lecę ogólnie, ja z tym szybko teraz lecę, ale... Ale jestem ciekaw, jak mi wyjdzie końcowo, nie? Wymienię wszystkie rzadkości petów. Dobra. Basic, Rare, Ultra Rare nie ma trzeciego. Legendary, Mythical, Exclusive. Okej, trzecia opcja. Dobra, gitowa. To jest jakoś proste, słuchajcie. To jest, to jest standardowa jakby rzadkość w grach komputerowych ogólnie, w R P G-ach, nie? Kiedy został dodany Pet Simulator X? Kiedy został dodany? O kurde, czekajcie, pamiętam to. Y, to był trzydziestego pierwszego lipca. No dwudziesty dziewiąty, kurde, nie, no, praktycznie ja zaczynałem grać, ale chyba zacząłem grać dopiero trzydziestego pierwszego lipca, dlatego powiedziałem trzydziestego pierwszego lipca. No ale wiedziałem, że to jest końcówka lipca, w sensie, bo sam odpowiedzieć końcówka lipca, nie? Ale to, a dobra, kurde, czemu nie walnął trzydziestego pierwszego? Dobra. Jaki jest nią rodzaj petów? No to mamy, słuchajcie, Basic, Golden, Rainbow, Dark Matter. Aha, i czekajcie, czyli Dawid dwa miesiące temu zrobił... Dwa miesiące temu nie było Dark Matter chyba petów jeszcze, a są tu Dark Matter pety. I mnie jedna zastanawia rzecz. No dobra, słuchajcie, lecimy, słuchajcie, w to, no Basic, Golden, Rainbow, Dark Matter, a, a tam są jakieś stare dane typu właśnie, na pewno jak zanim weszły Dark Mattery, to te nagrody były za co cztery godziny, jestem przekonany, słuchajcie, Dawid tutaj coś e, zepsuł, mi się wydaje, w paru pytaniach już nawet, nie? Ile robuxów kosztuje ten pet? O kurde, nie wiem, ja słuchajcie strzelam cztery i pół, ale jestem geniuszem, słuchajcie, jestem geniuszem strzelania, co trzeba zrobić, żeby zrobić tego peta, dobra. E, to jest chyba... Zdobyć, spotkać Prestona w grze, tak, to jest pet, bo jest też pet, wiecie, żeby się ubrać jak Preston i w tym możecie stać takiego innego peta, ale to jest właśnie ten. Ile chyba ma skrzynia? To jest chyba skrzynia, słuchajcie, z Haunted Island. No i ona miała, słuchajcie, ja nie, ja nie wierzę tym liczbom, tym ładnym, ja nie, nie wierzę już, naprawdę, ja strzelam dwanaście pięćdziesiąt, wiedziałem, że to nierówne. Nie ma w tej grze nie ma prostych liczb, w sensie naprawdę, w tej grze nie ma ładnych liczb z zerami, serio. Dobra, słuchajcie, co tam mamy? dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy pytanie w ogóle już jest. Jaka jest szansa na trafienie tego peta z jajka? E, to jest cztery procent, dwa procent, więc jeszcze była rarka, ja wiedziałem, że to jest rarka z Fantasy Worlda, to się nazywał Wisp jakoś tak. I dobra, ile ma ta skrzynia? Dobra, słuchajcie, to jest chyba przedostatnie pytanie? Tak, chyba przedostatnie, dobra. Słuchajcie, ile ma ta skrzynia? To jest na Hell. Skoro to miała na Hunted, miała dwanaście, to to będzie, słuchajcie, miała dwadzieścia pięć. Ha, wiedziałem, kurde, big brain, nie? Big, big brain. Ile kosztuje to jajko? Mm, dobra, słuchajcie. sto tysięcy mi bardziej siada tutaj, ale dziewięćdziesiąt sześć też brzmi fajnie. Ale walnę, słuchajcie, w sto jedenaście pewno, nie sto dziesięć też nie, bo to było za dużo by chyba. Ja chyba walnę, słuchajcie, w dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem czemu, w sensie. O, dobra, łatwo trafiłem. I mamy, słuchajcie, jeszcze jedną, e, jedną tutaj, ten, dobra, nie wiem. O, dobra, słuchajcie, dobrze. Dobra, mamy, słuchajcie, wynik szesnaście na dwadzieścia sześć, jakby, słuchajcie, możecie wy ocenić, jak mi poszło według was, no nie, bo wiecie, no kurde, yy, powiem wam, że poszło mi moim zdaniem super, super mi poszło. <laughs> Nie, no w sensie mogło tragicznie, tak szczerze, w sensie dziesięciu pytań odpowiedziałem źle. Dobrze, że znasz Pet Sim X, jesteś fanem tej gry, oby tak dalej. No dzięki, dzięki Dawid, jesteś koksem, Dawid, no super bym ci dał, ale nie, nie jestem zalogowany.
No, e, tam, widzowie, możecie, słuchajcie, ocenić mi w komentarzu, jak mi poszedł e, superowy quizik o Pet Simulator X. Też mi się tu wydaje, że jest wiele błędów, lub parę, parę błędów chociażby, naprawdę, serio. W sensie, bo wiele z tych rzeczy po prostu wiedziałem, lub po prostu, wiecie, no trochę inne są w gierce. Możecie sobie mi powiedzieć, czy były błędy w tym quizie, bo pewnie bardziej znacie gierkę niż ja, więc słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzu, czy były jakieś błędy, dobra. Dobra, więc słuchajcie, to na tyle na dzisiaj. Dzisiaj był trochę inny odcinek właśnie z quizu, z quizu, z quizu chciałem powiedzieć, kurde. Mam nadzieję, że wam taki oczy- oczywiście odcinek się także podobał, bo wiecie, no czasem warto sobie porobić jakiś właśnie inny, słuchajcie, odcinek. Kurde, się zacinam już pod koniec tego odcinka, no tragedia standardowo się zacinam, ale to nieważne. Więc słuchajcie, ja, pamiętajcie, co ja chcę w ogóle powiedzieć, czekajcie, co ja chcę powiedzieć, dobra, a wiem, co chcę powiedzieć, muszę sobie, wiecie, standardową końcówkę muszę powiedzieć, czyli teraz słuchajcie, no zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli nie zrobiliście tego na początku, słuchajcie, oraz subika, jeżeli jesteście nowi na kanale, bo y, to jest bardzo ważne, cztery tysiące widzowie jest już praktycznie, wiecie, jestem tutaj, jestem tutaj ja, jak widzicie sobie tutaj, jestem ja, a tu jest cztery tysiące, wiecie, to jest tak, że mógłbym to już złapać w sumie, ale, ale muszę, musicie wy mi po prostu złapać, więc wiecie o co chodzi, ale zaraz wam dałem, ale teraz po prostu suby widzowie lecą w górę, nie, naprawdę, po tym co powiedziałem teraz, serio. Dobra, więc słuchajcie, widzowie, ja mam nadzieję, że wam się oczywiście podobało jeszcze raz i słuchajcie, widzimy się w przyszłych filmach na kanale, pewnie no oczywiście jutro o godzinie piętnastej, czyli w sumie, yy, no i co, słuchajcie widzowie, trzymajcie się i siema!